Siemano, z tej strony Myha, a w tym filmiku chcę przedstawić poradnik, jak zrobić hodowlę N P C villagerów. Poradnik jest autorstwa użytkownika Avachi z craftsite, a ja go przedstawiam w wersji wideo. Na początku musimy znaleźć zombie villagera. Jest pięć procent szansy, że zespawnuje się zamiast zwykłego zombie. Lub gdy osadnik zostanie zarażony. Gdy już mamy takiego zombie, to musimy gdzieś go ukryć i unieruchomić, żeby nie zginął. Tworzymy miksturę słabości, używając kolejno butelki z wodą, brodawki, sfermentowanego oka pająka i prochu. Potem robimy złote jabłko w ten sposób. Rzucamy w zombie miksturką, po czym dajemy mu jabłko. Wtedy zaczyna się proces leczenia. Po około trzech minutach jest już normalny osadnik. Lecz do hodowli potrzebujemy przynajmniej dwóch, więc powtarzamy tę czynność do uzyskania drugiego osadnika. Jeśli już mamy przynajmniej dwóch villagerów, to musimy ich umieścić w jakimś pomieszczeniu lub zagrodzie. Potem stawiamy dużo drzwi niedaleko osadników, ponieważ bez obecności drzwi oni się nie rozmnażają. N P C będą się rozmnażać, aż ich liczba będzie wynosiła trzydzieści pięć procent liczby drzwi. Więc jeśli postawisz sto drzwi, to villagerów będzie trzydzieści pięć. Jak wiadomo, z handlu z N P C czasami można wiele zyskać, więc taka hodowla jest opłacalna. A teraz pokażę tabelę z tym, czym dany osadnik może handlować. Link do niej i do profilu użytkownika Avachi będzie dostępny w opisie filmu. Cześć!